Cześć! Dzisiaj wspólnie robimy open boxa i moje pierwsze wrażenie na temat lip kitów od Kylie Jenner. O co chodzi z tymi produktami? Bo może nie każdy z Was wie. To jest chyba jeden z najbardziej pożądanych kosmetycznych produktów w ogóle ostatnich miesięcy. To jest coś, co jeśli jest rzucane, że tak powiem, do sklepu internetowego, a są sprzedawane tylko na kyliecosmetics.com, no i jeszcze potem na eBayu oczywiście drożej ludzi, którym udało się złowić. Ale to, jak jest wystawione na sprzedaż, to pierwsza sprzedaż skończyła się w 30 sekund. Kolejne w dosłownie tam minutę, dwie i tak dalej. Mój rzut, że tak powiem, to był chyba czwarty rzut, coś takiego. Często mnie pytacie, skąd ja wiem i skąd ja je mam. No normalnie, że tak powiem, śledzę Instagram Kylie Cosmetics i tam zawsze jest napisane, kiedy one dokładnie, którego dnia i o której godzinie są do sprzedaży. Nastawiłam budzik, żeby jakby wiedzieć, żeby mi przypomniał, co nie, no bo nie żyję tym, żeby zamówić sobie kosmetyki, <laughs> tylko żeby mi przypomniał, że to jest ten moment. Siadłam do komputera, zamówiłam i się udało. Mam dwa kolory. Myślałam, żeby kupić wszystkie, ale tak naprawdę one troszkę kosztują i stwierdziłam, że dwa są dobrym momentem, dobrą ilością, żeby przetestować, bo nie wiem, jakie to będzie. I wy też nie wiecie, dlatego to oglądacie pewnie. No, cena i co i jak, bo o dostępności już powiedziałam. Cena to 30 dolarów. 30 dolarów kosztuje jeden zestaw, czyli mamy tam płynną pomadkę i kredkę. I ogólnie rzecz biorąc, ta cena jest wysoka, ale patrząc na inne produkty wysokopółkowe tego typu, to jakby razem wychodzi całkiem tanio, bo zwykle jedna kredka czy jedna pomadka kosztuje około 20 dolarów z takiej wyższopółkowej, że tak powiem, z tego levelu takiego wyższego, typu Anastasia, Kat Von D i tak dalej, i tak dalej. Z tym, że zobaczymy, czy to jest jakość, która im dorównuje. No. No to sprawdzamy, otwieramy. W ogóle coś, co się śmiałam, zobaczcie, całość jest zapakowana i zaklejona tylko takim maciupeńkim kawałkiem taśmy klejącej. Po prostu wow. I tak, szło to do mnie tydzień, będę rozpakowywać i od razu Wam mówić. Szło to do mnie tydzień i ja też czekałam tydzień, żeby nagrać ten film, bo nie miałam kiedy go nagrać, więc to leżało cały czas u mnie i czekało właśnie. I tak to wygląda. Bardziej pokazuję Wam niż sobie. Ja zobaczę potem na filmie. Takie, o, piękne, ładne. Fajne jest to, że jest dedykowane pudełko. To jest bardzo miłe i fajne, że jak przyszedł kurier, to wiedziałam dokładnie, co to jest. I tutaj jest karteczka. Bardzo ładna taka z holograficznym takim, z efektem takim odbijającym światło. I to jest to logo, które jest na stronie i tak ogólnie. I tutaj dostałam list od Kylie. Nie, nie, no wiadomo, każdy to dostał, bo jest wydrukowane. No i mamy te zestawy. I bardzo ładne w ogóle opakowania. No dobra, to otwieramy. To może najpierw posie K.
To najpierw lecimy z tym, ale najpierw jeszcze Wam pokażę z bliska, że tutaj też jest ten taki efekt na tych ząbkach odbijania się. Dobra. Lecimy. Jak to wygląda tutaj? Mamy kredeczkę. Jest kredeczka, proszę bardzo, to kredeczka. Taka kredeczka. Ale tak naprawdę tutaj bardziej chodzi o tą płynną pomadkę. I to opakowanie też, jeśli chodzi o to, jak ono wygląda, to mi się bardzo podoba. Ten motyw w ogóle spływania, który jest konsekwentnie jakby w każdym miejscu. Zaczynamy od konturóweczki. Zaczynamy od konturóweczki. Obrysujemy usta. Obrysuję usta. W tym nie możecie mi pomóc niestety. I faktycznie jest bardzo mięciutka. Że nie trzeba w ogóle przyciskać i ona ładnie od razu rysuje. Okej. Środka nie wypełniam, tylko tak zrobiłam dookoła i leciutko rozmazałam. Tak jak po prostu robię to zwykle, nie robię nic innego kompletnie. I dobra, mój sposób w ogóle na... A, jeszcze właśnie, bo ja zawsze wącham. Dla mnie w ogóle produkty do ust, w ogóle produkty kosmetyczne i wąchanie to jest bardzo ważna sprawa. Co od razu jakby zauważyłam, to nie zapach, tylko aplikator, który jest tak jakby mniejszy, jest taki błyszczykowy, tak jakby, taki przeciętny, ale jest mniejszy niż zwykle. Nawet widać w porównaniu do tej samej pałeczki, prawda? Że on jest taki po prostu mniejszy, przez to będzie bardziej precyzyjny, także spoko. A pachnie jak jakiś wyrób cukierniczy, takim cukrem, pudrem dla mnie pachnie. Jest przyjemny ten zapach, ale nie jest jakiś taki nadzwyczajny, nie szaleję za nim. A, jeszcze tylko jedną ciekawostkę Wam powiem, że to jest jakby zmieniona w ogóle formuła, bo za pierwszym razem, kiedy one wyszły, miały inną formułę niż potem. Potem miały udoskonaloną i podobno jest dużo lepsza, że ta pierwotna nie była taka wcale super ekstra. Mój sposób w ogóle na płynne pomadki to to, żeby używać ich ultra mało, czyli tyle, ile się wyjmuje, plus ja jeszcze ten aplikator z obu stron, no widzieliście, wycieram po prostu. No, wycieram i lecę. Od dołu. Jest taka rzadka ta formuła, taka płynna bardzo. I ta mała ilość naprawdę starcza mi na pokrycie całych ust. Zawsze, niezależnie od tego, jakiej płynnej pomadki używam, bo one zawsze, przynajmniej każdej firmy, jakiej ja mam, są bardzo, bardzo napigmentowane. Zawsze. Tylko nie zawsze niektóre te formuły są bardziej wodniste, a niektóre nie. I też my z płynnymi pomadkami nie dojeżdżamy, nie dokładamy, bo wtedy na pewno będzie brzydko. Każda pomadka wtedy brzydko będzie, taka skorupa się zrobi. O, skorupa, to jest dobre określenie tego.
Kolorek fajny. Ma trochę różu, trochę takiego przygaszonego różu z brązem. Podoba mi się, ale wydawał mi się na przykład na swatchach dużo jaśniejszy. Ale to pewnie dlatego, że mało kto jest taki super jasny, a wiadomo, że to jakby w odniesieniu do skóry i do karnacji. Także spoko, fajny kolor. Zaraz się biorę za zmywanie, ale jedną rzecz zauważyłam. Szkoda, że to nie jest odwzorowanie tego koloru jakby tak naprawdę. Teraz lecimy z drugim kolorem i to jest Koko K. Najjaśniejszy wśród wszystkich, taki najbardziej nudowy, delikatny, przybrudzony róż, czyli coś, co ja uwielbiam. Właśnie też dlatego wybrałam te dwa kolory, bo wiedziałam, że one są super na co dzień. Jaśniuteńki. Okej, mamy. Podoba mi się, że ten kolor jest tak bardzo jasny. No dobra, to lecimy. Bardzo fajnie. Uczucie jest takie, że tak jakby tego nie czuję. Ani nie czuję żadnego nawilżenia, ani nie czuję żadnego wysuszenia. Oczywiście nie, no jakby nie odciska się w ogóle, bo na tym polegają pomadki tego typu, że w ogóle nie zostają nigdzie. Jak na razie bardzo dobrze. Zobaczymy, jak się zachowają później, dlatego że to akurat jest najważniejsze. Bo to, że przeszły test, że kolory są spoko i się fajnie nakłada, to jest jedna rzecz, ale to później dopiero życie weryfikuje, że tak powiem. Teraz jestem po 6,5 godzinach mniej więcej, po dwóch posiłkach. Drugi też nie był taki typowo tłusty, ale też nie uważałam jakoś super, po prostu jadłam normalnie i po już no, kilku napojach, nie wiem, 3, 4, coś koło tego, nie wiem, nie liczę sobie picia, o tak, <laughs> aż tak. I jest słabo, z tym, że oceniam ją, jej trwałość i jakość jako dobrą, jak najbardziej, ale to nie jest tak, że ona ma jakość, której nie ma żadna inna pomadka, bo mam sporo pomadek płynnych i ta trwałość jest podobna albo troszkę gorsza. Nic nadzwyczajnego, nic co zadziwia, nic co jest niespotykane, nic co jest nadzwyczajne. Także tak wygląda właśnie moja ocena po jednym dniu użytkowania. Będę też Wam update'ować na innych moich kanałach komunikacji właśnie z Wami, co i jak. Koniecznie dajcie znać, czy chcecie, żebym znalazła zamienniki dla tych kolorów, bo jeśli chodzi o jakość, to nie będzie trudno, bo tak jak już Wam wspomniałam, nie jest to jakaś nadzwyczajna jakość, ani nie jest zła, ani nie jest lepsza niż inne produkty. I co? Ale kolory naprawdę są bardzo fajne, ale to też nie jest tak, że te kolory są takie, że w ogóle urywają głowę i koniec świata. Ten jaśniejszy bardziej mi się spodobał. Uważam go za jednak bardziej oryginalny i wydaje mi się, że trudniej będzie znaleźć mi dla niego zamiennik, ale się postaram, jeśli tylko chcecie zamienniki, to to zrobię, więc piszcie w komentarzach, czy chcecie zamienniki i piszcie mi o wszystkich innych pomadkach płynnych, jakie testowałyście, testowaliście. Jaka firma?
Jaki macie może kolor, który uważacie za wyjątkowy i które wypadły super albo bardzo źle. W ogóle o wszystkich produktach tego typu mi piszcie, bo jeśli ja czegoś nie mam, koniecznie po to pójdę, bo chcę zrobić jeden wielki film zbiorczy z podsumowaniem jakościowym właśnie tych pomadek. Jeszcze jedną rzecz wspomnę, która właśnie mi się przypomniała, bo właśnie ją, że tak powiem, poczułam. Ja mam z ustami tak, że jeśli na nich nic nie mam, to czuję dyskomfort bardzo duży. I te pomadki nie dają suchości. To jest fajne, że nie czuję wysuszenia. Ale jeśli tylko ich nie mam, czyli w tych miejscach, gdzie ja mam zjedzone, ja teraz czuję wysuszenie i to jest dla mnie super niekomfortowe, ale chciałam oczywiście nagrać to tutaj piękne zakończenie filmu. Więc tutaj pięknie zakończam i ja sobie... Jeszcze jedna rzecz z pomadkami płynnymi. Nie dokładajcie ich. Zmyjcie całe ładnie usta i namalujcie je od nowa, bo to naprawdę będzie miało ogromną różnicę w komforcie i w tym, jak to będzie wyglądać. Więc ja sobie teraz zmazuję i po prostu biorę sobie ten pierwszy kolorek, czyli Posy, będzie drugą część dnia ze mną. No, ale film już jest koniec. Kciuki w górę za taki test na żywo razem z powrotem, co się dzieje. Serducha dla Was. Cześć!